Kurwa, to nie to. Czekaj. Dobra, daj.
Ja też tak zrobię.
No co ty gadasz?
No raczej.
Kurwa, chujowo bo klata boli.
Co jest, Czopek?
Klata boli.
Chuj? O kurwa, bałwan. Jeszcze jak się czujesz przed skokiem?
A wiecie, trema trochę.
Nie ma? Dobra, to czekaj chwilkę. O, przepraszam. To jest Wrzeszczu w akcji. Plecak ściąga. I teraz będzie skok. Ale padł jak kawka.
Ryjem. Wow, padło mi pod brzuch, o kurwa, ale zimne.
Malina po raz pierwszy.
Co jest, kurwa?
Zimno.
O, leż!
O ja pierdolę, zimno mi to.
Co tu kurwa się dzieje?
Kurwa, nie wyszło.
Pamięć mi się skończyła.